Cześć i czołem! Jestem nad taką przeuroczą rzeką o charakterze łososiowym i tutaj zaraz kawałek dalej jest przepławka, którą wam zaraz pokażę. Jest naprawdę solidna, na solidnym wodospadzie. Kurczę, troszkę pod słońce, ale mam nadzieję, że będzie widać dobrze. No, tu w Szkocji bardzo dużo jest przepławek, dbają o to, żeby to, żeby to działało, żeby te ryby mogły swobodnie migrować w górę rzeki. Tu już zaczyna się ten wodospad. Jest to dopływ rzeki Dee. Ujście ma w Aberdeen. Tu jest jakiś mechanizm do otwierania. Super mega. Mega to wygląda. No i na pewno ta przepławka jest tutaj skuteczna, pewnie przy trochę wyższym poziomie wody. Także na takim wodospadzie przepławeczka.